Jakie życie jest piękne, jaki piękny jest świat, gdy się kocha na starość, wtedy życie ma smak. Choć szybko mijają lata, choć szybko przemija czas, to miłość przywraca młodość i odejmuje ci lat. Wyciągnij dłonie i chwyć marzenie, ono rozproszy złej nocy cienie. Niechaj nadziei skrzydła białe z powrotem niosą cię jak ptak. I wtedy czujesz, jak dobrze może być, kiedy bezpiecznym snom już nie zagraża nic. Z nad rzeki wspomnień księżyc odsuwa mgłę, dom twój daleki znowu odpływa gdzieś. I sosen, tam gdzie klub Batory, śpiewają seniorki w piątkowe wieczory. Altem i sopranem ciągną żwawe babcie, robią konkurencję kozi drak Beatce. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, robią konkurencję kozi drak Beatce. Na uroczystościach w bieluśkich szaliczkach, a w szaliczki wpięta czerwona różyczka. Czy to jest wycieczka, święto czy spotkanie? Wesoło śpiewają Batorego panie. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, wesoło śpiewają Batorego panie. Witają piosenką wszystkie pory roku, dotrzymując dzielnie Edzi Górniak roku. Piosenki pogodne i mina radosna, bo w sercach seniorek wciąż zielona wiosna. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, bo w sercach seniorek wciąż zielona wiosna. Jeśli chcesz posłuchać seniorek uroczych, przyjedź do Otwocka, tam gdzie szumią sosny, gdzie Biedermeiery i kult Andriolego, babcie Batorynki rozbawią każdego. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, babcie Batorynki rozbawią każdego.